Powiat Zullichau Schwiebus, Sulechów Świebodzin, położony na terenie historycznej Nowej Marchii i Dolnych Łużyc, w okresie między tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem był świadkiem wielu dynamicznych zmian politycznych, społecznych i gospodarczych. Po pierwszej wojnie światowej Niemcy znalazły się w trudnym położeniu, a lata międzywojenne przyniosły niestabilność ekonomiczną oraz rosnące napięcia społeczne. Region ten, choć stosunkowo oddalony od głównych ośrodków politycznych, nie pozostał obojętny na te procesy. Wzrost wpływów nazistowskich, zmiany administracyjne oraz przygotowania do drugiej wojny światowej odcisnęły swoje piętno na życiu mieszkańców powiatu. Po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku tereny te stały się zapleczem dla niemieckiej machiny wojennej, a zbliżający się front wschodni przyniósł dramatyczne skutki dla lokalnej ludności. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku region przeszedł pod administrację polską, co było początkiem nowego rozdziału w jego historii. W niniejszym tekście przeanalizujemy kluczowe wydarzenia, które miały miejsce w powiecie Sulechów Świebodzin w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, przedstawiając zarówno zmiany administracyjne, jak i codzienne życie jego mieszkańców w obliczu burzliwych dziejów dwudziestego wieku. Ja nazywam się Robert Harzowski i opowiadam o lasach, o lasach Nadleśnictwa Sulechów. W Sulechowie i Świebodzinie działały liczne przedsiębiorstwa przemysłowe. W Sulechowie szczególnie wyróżniały się fabryka sukna Eichmann, fabryka wyrobów metalowych Krause oraz fabryka maszyn Hühne. Również fabryka sukna oraz fabryka maszyn rolniczych w Świebodzinie miały duże znaczenia gospodarcze. W północno-wschodniej części powiatu Sulechów-Świebodzin w miejscowości Braunfelde, dzisiejsza wioska Buczyna w rejonie Świebodzina, znajdowały się kopalnie węgla brunatnego, które były jeszcze w fazie rozwoju.
Powiat miał dobrą sytuację finansową, a budżet był zawsze zbilansowany. W miejscowości Trepsien, Trzebiechów, około ośmiu kilometrów od Sulechowa, znajdowało się sanatorium dla chorych na gruźlicę, które należało do majątku powiatu i dysponowało około dwustu łóżkami. Kierownikiem placówki był doktor Schilenz. Dodatkowo w mieście Świebodzin powiat utrzymywał stację opieki nad niemowlętami, gdzie przebywało około sześćdziesięciu małych dzieci. Po pierwszej wojnie światowej jedną z najważniejszych inwestycji dla powiatu była budowa mostu na Odrze w Cigacicach w ramach drogi pierwszej kategorii Świebodzin-Sulechów-Zielona Góra. Most ukończono w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, a jego koszt wyniósł około osiemset pięćdziesiąt tysięcy marek Rzeszy, z czego jedną trzecią pokrył powiat, dwie trzecie sfinansowały prowincje Brandenburgia i Dolny Śląsk. Most otrzymał nazwę po staroście i został nazwany Mostem Mombarta. Istotne znaczenie miały także prace związane z melioracją terenów dorzecza rzeki Obry, na które powiat przeznaczał roczne środki budżetowe do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Na prace melioracyjne w dorzeczu Obry oraz w rejonie Odry koło Głuchowa przewidziano około osiemdziesiąt tysięcy marek rocznie. Działania te były kontynuowane, choć z mniejszym budżetem, aż do wybuchu wojny. Szczegółowe informacje o tych pracach mógłby podać inżynier powiatowy Otto Reifenrath. W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt do tysiąc osiemset osiemdziesiąt w rejonie Odry między Auffahrt, powiat Głogów, a Głuchów, powiat Sulechów-Świebodzin, wybudowano prawy wał przeciwpowodziowy. Zgodnie ze statutem wałowym funkcję naczelnika wału Deichhauptmann pełni urzędujący starosta powiatu Sulechów-Świebodzin. W efekcie wszystkie prace związane z melioracją w rejonie wału były prowadzone pod jego nadzorem, nawet jeśli niektóre poldery znajdowały formalnie na obszarze prowincji Śląsk.
W latach tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego powstały trzy stacje pomp, jedna w polderze Bojadeł, powiat Zielona Góra Śląsk, dwie w pobliżu Głuchowa, powiat Sulechów-Świebodzin. Ich budowa przyniosła oczekiwane przez rolników rezultaty. Koszty inwestycji wyniosły około miliona dwustu pięćdziesięciu tysięcy marek, z czego siedem ósmych pokryły prowincje Brandenburgia i Dolny Śląsk. Resztę sfinansowały powiaty Zielona Góra i Śląsk i Sulechów-Świebodzin. Budowa dużej śluzy na zakolu Odry w Redewitz, dzisiejsze Radowice, powiat Sulechów-Świebodzin, zakończyły się dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Jej koszt wyniósł około trzysta tysięcy marek, a finansowanie pochodziło z funduszu Rzeszy, Ostfonds. Planowano także wzmocnienie wału przeciwpowodziowego, lecz realizacja nie doszła do skutku ze względu na wybuch wojny, który pochłonął wszystkie dostępne środki. Na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku sytuacja gospodarcza w powiecie Sulechów-Świebodzin była jeszcze stabilna i zrównoważona. Jednak jesienią tego roku zaczęły pojawiać się problemy ze zbytem w przemyśle tekstylnym, zarówno w Sulechowie, jak i w Świebodzinie. Wynikało to z utraty rynków zbytu w dawnych niemieckich prowincjach, które zostały przyznane Polsce na mocy traktatu wersalskiego, to jest w Poznańskim i Prusach Zachodnich. Tuchfabrik Rote Rimpe w Świebodzinie zdołała przetrwać trudności finansowe, ale zmuszona była do ograniczenia produkcji. Gorzej sytuacja wyglądała w fabryce sukna Eichmann w Sulechowie, która została zamknięta. Zakład ten został później sprzedany fabrykantowi Tuflingerowi, który kontynuował w nim produkcję włókien syntetycznych Wistfasel. Zmniejszenie produkcji oraz zamknięcie fabryki doprowadziły do zwolnień pracowników. Jednocześnie rosnące zadłużenie gospodarstw rolnych, szczególnie tych o powierzchni poniżej pięćdziesięciu hektarów, spowodowane było problemami związanymi z tak zwanymi rentami żytnimi. W konsekwencji wiele małych gospodarstw znalazło się na skraju bankructwa. Również małe zakłady rzemieślnicze popadły w trudności finansowe i były zmuszone ograniczać działalność, co skutkowało dalszymi zwolnieniami pracowników.
Starosta von Montbard podjął działania mające na celu restrukturyzację zadłużonych gospodarstw rolnych. Głównym urzędnikiem odpowiedzialnym za realizację tego programu był dyrektor Powiatowej Kasy Oszczędnościowej Heinrich Bode, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku pełnił funkcję dyrektora kasy oszczędnościowej w Genrode w Niemczech. Dodatkowo, aby przeciwdziałać rosnącemu bezrobociu, administracja powiatowa zainwestowała w budowę drogi Głuchów-Trzebiechów, na którą przeznaczono siedemdziesiąt tysięcy marek. Miało to na celu zatrudnienie przynajmniej części osób pozostających bez pracy, jednak skala problemu była zbyt duża, aby można było rozwiązać go w ten sposób. Narastające napięcia polityczne i wzrost znaczenia N S D A P. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści w powiecie pojawiła się i zaczęła umacniać N S D A P. W miastach Sulechów i Świebodzin utworzono lokalne struktury partyjne, a ich przywódcą powiatowym, Kreisleiter, został właściciel ziemski Anton Haug z Merzdorf. W krótkim czasie założył on również komórki partyjne w wiejskich gminach powiatu. N S D A P przyciągała członków ze wszystkich warstw społecznych, a liczne wiece polityczne oraz demonstracje doprowadziły do nadmiernego obciążenia sił policyjnych. W związku z tym władze państwowe wzmocniły oddziały żandarmerii, a w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym trzydziestym drugim wybudowano posterunki żandarmerii w trzech wsiach: Klemcik, Klemsk, Kikern Popowo oraz Myszczyn Moski. W kwietniu lub maju tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku burmistrz Sulechowa, doktor Frank, został odsunięty od urzędu i przeniesiony na emeryturę. Jego miejsce zajął Karl Walter, lokalny przywódca N S D A P, który pełnił tę funkcję do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Burmistrz Świebodzina również odszedł na emeryturę.
Działania na rzecz zmniejszenia bezrobocia starosta Haug szczególnie angażował się w walkę z bezrobociem. Wysyłał liczne pisma do przedsiębiorców i właścicieli ziemskich, nawołując do zatrudniania większej liczby pracowników. Te działania przyniosły jedynie częściowe efekty. Dopiero budowa nowych koszar w Sulechowie, które już wcześniej były garnizonem wojskowym obozu wojskowego w Skąpe, nazywanego Tiborlager, całkowicie wyeliminowała bezrobocie w powiecie. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku rozpoczęto planowanie i budowę Ostwalu, wału wschodniego, na terenie powiatu Sulechów-Świebodzin. Linia fortyfikacji biegła z powiatu Meseritz-Międzyrzecz w kierunku południowo-zachodnim, wykorzystując naturalne ukształtowanie terenu, między innymi jezioro Niszlic, Niesłysz koło Niesulic. Były to silne fortyfikacje rozciągające się wzdłuż Mühlenfließ, kanału Ołobok, aż do Odry w rejonie Pommerzig, dzisiejszego Pomorska, wzorowane na linii Maginota. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku umocnienia te zostały jednak oddane Armii Czerwonej bez walki. W powiecie Sulechów-Świebodzin znajdowało się około czternaście takich obiektów. Było to potężne dzieło inżynieryjne, przeznaczone dla załogi czterdziestu pięciu ludzi, a koszty jego budowy wyniosło około czterech milionów marek Rzeszy. Trzy główne fortyfikacje położone wzdłuż strategicznych dróg to Sulechów, Świebodzin, Wuczdorf, Bucze, Skąpe i Cibusz, Pałck i Przetocznica. Były przewidziane dla większych załóg i ich budowa pochłonęła jeszcze wyższe koszty. Po przejęciu władzy przez N S D A P powiat nie miał możliwości przeznaczania większych środków na rozwój gospodarki, ponieważ budżet był bardzo ograniczony i ledwo wystarczał na bieżące wydatki.
Szczególnie dużym obciążeniem finansowym była konieczność ciągłej naprawy dróg, które były intensywnie eksploatowane przez transport materiałów budowlanych do dwóch koszar w Sulechowie, budowę Ostwalu i budowę obozu wojskowego Tiborlager. Po ukończeniu budowy nowych koszar w Sulechowie utworzono tam osiemdziesiąty zmotoryzowany batalion piechoty, który następnie został przekształcony w ósmy zmotoryzowany pułk piechoty. Ze względu na bliskość granicy państwowej jego obecność zwiększyła zaufanie ludności do rządu Rzeszy. Pomimo narastających napięć politycznych, mieszkańcy powiatu żyli w skromnym dobrobycie i czuli się bezpieczni i zadowoleni. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku doszło do znacznych zatorów lodowych na zakolu Odry, które jak co roku stanowiły poważne zagrożenie. Jednak tym razem doprowadziły do przerwania wału przeciwpowodziowego w miejscowości Głuchów. Miejscowość została ewakuowana na czas, ponieważ mieszkańcy byli przyzwyczajeni do okresowych powodzi co około dziesięć lat. Więc ewakuacja przebiegła sprawnie i bez większych problemów. Przyjęcie ewakuowanej ludności z Berlina w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i pojawiające się problemy z zakwaterowaniem. Powiat posiadał już pełne magazyny i silosy, dlatego konieczne było znalezienie dodatkowych miejsc do przechowywania zapasów i zakwaterowania uchodźców. N S V, Narodowo-Socjalistyczna Ludowa Opieka Społeczna, przejęła pałac księcia Reuss w Trzebiechowie oraz kilka innych majątków ziemskich. Hammer Silesgen, dzisiejsze Przełazy nad jeziorem Jesłysz.
Sytuacja wymagała znalezienia dodatkowych magazynów na żywność, tekstylia i inne niezbędne zapasy. Ewakuacja zapasów i sytuacja gospodarcza w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym w ramach przygotowań wojennych we wszystkich możliwych budynkach, zarówno w miastach, jak i na wsiach, na przykład sale taneczne, przechowywano zapasy i materiały z Berlina i innych dużych miast. Przenoszenie tych zasobów trwało do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, jednak wszystkie wartościowe przedmioty, które ulokowano w powiecie Sulechów-Świebodzin, zostały później w całości przejęte przez Armię Czerwoną, gdy ta wkroczyła na te tereny. Przemysł metalowy w Sulechowie i Świebodzinie został przestawiony na produkcję wojenną. W ramach pracy przymusowej do powiatu sprowadzono jeńców wojennych z głównych obozów jenieckich, zarówno Francuzów, jak i Rosjan, którzy zostali rozmieszczeni w zakładach przemysłowych w miastach. Na majątkach ziemskich Rittergüter pracowali również Ostarbeiter, czyli robotnicy przymusowi z Polski i Z S R R. Nie odnotowano żadnych szczególnych incydentów związanych z ich obecnością. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku napływ ewakuowanej ludności z Berlina i zachodnich miast Rzeszy gwałtownie wzrosła. Miejscowa ludność nie zawsze była skłonna do przyjęcia prześledeńców, co doprowadzało do napięć. Sami uchodźcy często mieli nierealistyczne oczekiwania co do warunków zakwaterowania, które nie odpowiadały ich wcześniejszemu statusowi społecznemu. Dzięki sprytnej polityce i osobistemu zaangażowaniu hrabiego von Baudisina, prezydenta rejencji, udało się załagodzić napięcia i doprowadzić do pewnego kompromisu między obiema stronami. Już latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku lokalny Kreisleiter N S D A P, przywódca powiatowych struktur partii, wezwał ludność do kopania rowów strzeleckich w określonych miejscach. Prace odbywały się w niedzielę, a mieszkańcy mieli stawić się z łopatami i kilofami. System umocnień powstał na południowy wschód od Sulechowa. W tym samym czasie uchodźcy zaczęli masowo opuszczać powiat i kierować się w głąb Niemiec.
W jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku utworzono jednostki Volkssturmu, Pospolitego Ruszenia, składające się z mężczyzn podzielonych na kompanie po sto osiemdziesiąt osób. Jednostki nie zostały uzbrojone ani umundurowane, dlatego nie zostały użyte w walce. Brak koordynacji działań władz wobec zbliżającej się Armii Czerwonej, wobec zbliżania się frontu wschodniego, administracja powiatowa Sulechów-Świebodzin próbowała skontaktować się z rządem we Frankfurcie nad Odrą w celu uzyskania instrukcji dotyczących środków obronnych, przechowywanych w powiecie zapasów oraz dalszego zarządzania sytuacją kryzysową. Żadne konkretne wytyczne nie zostały przekazane, zarówno w odpowiedzi na oficjalne pisma, jak i telefoniczne zapytania. Dopiero dzięki rozmowie z Kreisleiterem N S D A P, którą zorganizował hrabia von Baudissin, administracja cywilna została odsunięta od decyzji, a wszystkie kwestie dotyczące obrony i ewakuacji przejęło kierownictwo partyjne N S D A P. Na początku stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Sulechowa zaczęły docierać pierwsze kolumny uchodźców. Codziennie przez Sulechów i Świebodzin przemieszczały się nowe grupy uciekinierów w kierunku zachodnim. Największym problemem była ewakuacja dzieci z domów dziecka, co stało się pilnym zagadnieniem na kilka dni przed natarciem Armii Czerwonej na Sulechów i Świebodzin. Do Ołoboku dotarł pociąg z batalionem Volkssturmu ze Szczecina. Wykorzystano tę okazję i pusty pociąg przeznaczono do ewakuacji dzieci z domów dziecka oraz ich opiekunów, dzięki czemu uniknęli oni deportacji do Z S R R. Batalion Volkssturmu miał bronić Ostwalu, lecz nie dostarczono broni ani amunicji, przez co żołnierze zostali zwolnieni i pieszo wrócili do swoich domów. Tymczasem Armia Czerwona osiągnęła linię Bentschen, dzisiejszy Zbąszyń, Bomst, Babimost oraz Ulmstadt, czyli Kargowa. Obrona w tym rejonie praktycznie nie istniała. Większość ludności powiatowej opuściła swoje domy w całkowitym chaosie, ponieważ nie wydano oficjalnych rozkazów dotyczących ewakuacji. Kreisleiter N S D A P powoływał się na rzekomy rozkaz Gauleitera Szturca nakazujący ludności Brandenburgii pozostanie na miejscu i obronę swoich miast. Garnizon w Sulechowie składał się jedynie z chorych i rannych żołnierzy, którzy nie byli w stanie podjąć walki. Brakowało broni i amunicji.
Ostatecznie jednostka garnizonowa ewakuowała się, zabierając wszystkie dostępne pojazdy. Mimo trudnej sytuacji udało się jeszcze ewakuować szpitale, Szpital Miejski Świętego Józefa w Świebodzinie oraz Szpital Miejski w Sulechowie. Pozostałe instytucje, takie jak Urząd Skarbowy, Sąd, Magistrat i Poczta, nie otrzymały żadnych instrukcji od władz nadrzędnych, jak postępować w razie wkroczenia Sowietów. W rezultacie urzędnicy w panice opuścili swoje stanowiska i uciekli. dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwsze sowieckie czołgi dotarły do Sulechowa i zajęły rynek, blokując wszystkie drogi wyjazdowe z centrum miasta. Dwa czołgi posunęły się ulicą Schwiebuserstrasse aż do wieży ciśnień. Koleje Rzeszy Reichsbahn zebrały wszystkie dostępne wagony, w tym otwarte platformy, i utworzyły jeden, ostatni pociąg ewakuacyjny. Wielu mieszkańców powiatu zdołało się jeszcze załadować na ten transport. O godzinie jedenastej ostatni pociąg opuścił Sulechów. W międzyczasie dwa sowieckie czołgi ruszyły w kierunku Oderek, dzisiejszych Cigacic, i zajęły most Mombarta, zamykając możliwość dalszej ewakuacji ludności. Zniszczenie tajnych dokumentów i ucieczka administracji powiatowej w porozumieniu z Regierungspräsidentem hrabią von Baudisinem. Autor dokumentu spalił wszystkie tajne akta, w tym dokumentację dotyczącą polskiej mniejszości. Akta personalne oraz pięć maszyn do pisania zapakowano do transportu. O godzinie piętnastej ostatni urzędnicy starostwa i administracji powiatowej opuścili Sulechów, odjeżdżając w stronę Guben, ciężarówką dostarczoną przez jednostkę transportową. Akta personalne oraz maszyny do pisania w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zostały przekazane do Urzędu Starostwa w Neuruppin.
Zakończenie drugiej wojny światowej przyniosło kres niemieckiej historii tego regionu i początek nowej rzeczywistości pod administracją polską. Dla wielu oznaczało to przymusowe wysiedlenia i utratę ojczyzny, dla innych nową szansę na odbudowę życia w miejscu, które teraz miało stać się ich domem. Historia powiatu Sulechów-Świebodzin jest zatem nie tylko świadectwem przemian politycznych, ale także opowieścią o ludziach, którzy musieli odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Okres między tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem był dla Sulechowa i Świebodzina czasem głębokich przemian i dramatycznych wydarzeń, które na zawsze zmieniły jego oblicze. Od politycznych i gospodarczych zawirowań Republiki Weimarskiej przez rządy nazistowskie i wojenną mobilizację, aż po całkowitą zmianę przynależności państwowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Każda z tych epok odcisnęła swoje piętno na życiu mieszkańców. Dziś, patrząc na te wydarzenia z perspektywy czasu, możemy lepiej zrozumieć, jak wielki wpływ miały one na losy regionu i jego mieszkańców. To historia, która wciąż pozostaje żywa w pamięci i tożsamości kolejnych pokoleń.